Cześć kochani, dzień dobry, witajcie w pięćdziesiątym szóstym dniu wyzwania siedemdziesiąt pięć Soft Challenge. Pobudka o szóstej rano, szklanka wody, kawa, śniadanie, ruszamy na podbój dnia całego. Generalnie czuję się bardzo dobrze, nauczyłam się pić wodę, to już jest taki mój nawyk. Wróciłam do picia ciepłej wody, bo ciepła woda, mam wrażenie, lepiej działa na mnie, nie wiem jak na Was. Na śniadanie chleb swój pieczony wczoraj w automacie do wypieku chleba. Ja mam ten automat z Lidla i bardzo sobie chwalę, także jak macie możliwość przetrzymywania takiego sprzętu, to serdecznie polecam, bo wrzucacie wszystkie składniki. W załączeniu do tego sprzętu jest też książka z przepisami, także wszystko tylko ważycie i potem ten sprzęt sam wszystko miesza, podgrzewa, wypieka, także super. pięćdziesiąty szósty trening za mną, Hot Summer Challenge, wyzwanie trzydziestodniowe skończone, także kolejnego dnia wybiorę sobie już inny trening. Fajne w aplikacji Ani Lewandowskiej jest to, że możecie sobie zmieniać te treningi albo na jogę, albo na pilates, albo na siłownię. Naprawdę sporo tego jest. Są ćwiczenia bez sprzętu, że potrzebujecie tylko kawałek podłogi po prostu, żeby trochę się poruszać. Nastawiam sobie timer na godzinę. Ten timer macie u mnie na kanale, także możecie sobie włączyć i zrobić sobie taki power hour. I przez godzinę odkurzyłam cały dom, umyłam podłogę, ogarnęłam kuchnię i e, powiesiłam dwa prania. Także jest spoko, e, można sobie przez godzinkę naprawdę sporo zrobić. Wieczorem standardowo czytanie książki, także dzień uważam za udany, za zaliczony. Do zobaczenia jutro i mam nadzieję, że w końcu do mnie dołączycie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Do zobaczenia jutro, pa pa!